Weszła Dixi d'Oro i teraz Nozomi. I już są wszystkie. Jest sygnał do startu. I konie ruszyły. Tam Seymour nie oddaje prowadzenia. Seymour na pierwszym miejscu galopuje, za nią Dewona, na trzecim miejscu Nerona. Dalej Kryspina. Tuż obok niej Neomena. I stawkę zamyka Dixi d'Oro, a przedostatnia galopuje Nozomi. Stawka się mocno rozciągnęła, tak gdzieś 1600 metrów przed celownikiem. Seymour ucieka, goni ją Dewona. Seymour, Dewona, dalej Nerona, Kryspina, blisko niej jest Neomena i pozostałe klacze, z tyłu Dixi d'Oro i przedostatnia Nozomi. Ale przewaga prowadzącej Seymour już się zaczyna zmniejszać. Do celownika jeszcze klaczom pozostało około 1 kilometra. Seymour, tuż za nią już jest Dewona. To jest czołówka. Na trzecią pozycję przesunęła się Kryspina. Seymour, Dewona, Kryspina. Dalej Nerona. Za Neroną galopuje Neomena, która idzie dość ciężko, opornie. Już odpadła Seymour. Przed wyjściem na prostą prowadzi Dewona. Dewona, Dixi d'Oro zyskała na zakręcie i polem lekko galopuje Kryspina. Kryspina obejmuje prowadzenie. Dixi d'Oro dużo zyskała na zakręcie, próbuje włączyć się do walki, ale polem rozpoczyna finisz Nozomi. Kryspina, Nozomi, Kryspina, Nozomi, Dixi d'Oro. Kryspina atakowana przez Nozomi i przy kanacie Dixi d'Oro tam dobrze finiszuje. Kryspina, Nozomi, Dixi d'Oro i celownik Kryspina, Nozomi, Dixi d'Oro na trzeciej pozycji Nerona. Dalej Neomena, stawkę zamknęła Dewona.